Hej, witajcie! Blizzard w końcu ujawnił, kiedy premiera Overwatch 2, jaki model biznesowy nas czeka i jak będzie wyglądał rozwój gry po premierze. Poznaliśmy wiele faktów, niektóre co napawają optymizmem, a niektóre co podnoszą nasz poziom sceptycyzmu. Dotychczasowo skupiałem się rzecz jasna na ogłoszonych elementach, które są zdecydowanie na plus, bowiem o to w tym chodzi, prawda, by dobrze się bawić w grach komputerowych. Ale wiadomo, nie można przy tym totalnie ignorować rzeczy, które budzą w nas niepokój, wątpliwości i tym podobne. Dlatego w dzisiejszym filmie skupimy się na kwestiach, które Blizzard zamiast nam wyjaśnić i nas uspokoić, to jeszcze stworzył kolejne pytania. W końcu Overwatch 2 przestało być owiane tajemnicą. Wiemy znacznie więcej niż jeszcze kilka miesięcy temu. Ale zrobiono to w takim stylu, że pojawiły się inne tajemnice, które nas dręczą. Czy tak zawsze musi być? Zatem rzućmy okiem na tę mroczniejszą <laughs> część niedawnego ogłoszenia i jak wyglądają nastroje wśród społeczności. A później zatrzymamy się trochę przy mojej <laughs> osobie i zarzutach w moim kierunku, że ja zawsze mówię tylko o pozytywnych rzeczach i tym podobne. To zaczynamy. Pierwszą kontrowersyjną rzeczą, którą dzisiaj sobie omówimy, to pakiet posterunku. Jest zestaw do kupienia w sklepie Blizzarda, który zawiera w sobie następujące bonusy. Legendarna edycja Overwatcha 1, gwarantowany dostęp do drugiej i z tego co widziałem też do trzeciej fazy beta testów. Dwie legendarne skórki korsarzy dla Żołnierza 76 i Cassidy'ego, diamentowa ikonka gracza, karnet bojowy na pierwszy sezon oraz 2000 nowej waluty, a całość kosztuje $40. Czy to jest dobry deal? Oczywiście już na sam widok tego pakietu ludzie podnieśli widły i pochodnie, no tak, już wyciągają łapę do naszych portfeli. Dla wielu osób nieważne co, to to zawsze będą agresywne mikrotransakcje, więc do tego w sumie się nawet nie odniosę. Pojawiło się też sporo wypowiedzi w stylu, że co? Muszę płacić 180 zł za dostęp do bety? Co jest najzwyczajniej hiperbolą. Gwarantowany dostęp do bety jest tylko jednym z bonusów. Zupełnie jakby ktoś chciał sobie kupić pizzę między innymi z ananasem, bo to go najbardziej interesuje i krzyczał, że musi płacić za ananas ileś tam złotych, a bo szynka i kukurydza go nie interesuje. Oczywiście, że to brzmi najbardziej dramatycznie. Zapłać za dostęp do bety, gdzie z tego co widzę, to akurat ten element pakietu ma jedną z najmniejszych wartości. Gdy testy ruszą, sporo ludzi dostanie dostęp na sam start, bez potrzeby kupowania pakietu, a tydzień później odbędzie się spora fala przyznawania dostępu, gdzie do 14 lipca zagrają wszyscy, co się zapisali. Więc to jest jedynie taki dodatkowy bonusik, coś na zachętę, mało potrzebnego, bo to Tylko beta, która potrwa kilka tygodni. A jaka jest wartość pozostałych bonusów? Legendarna edycja jedynki to $20, czyli połowa pakietu. Ale czy to się liczy? Koniec końców daje nam to zaledwie kilka miesięcy zabawy. Dwie legendarne skórki i ikona gracza. Powiedzmy, że skórki w sklepie będą kosztować po $5. Daje nam to kolejne 10. Pierwszy sezon karnetu bojowego. Większość ludzi zakłada, że koszt tego to będzie $10, czyli już nam wychodzi 40. No i jeszcze te 2000 kredytów. Ale tu właśnie natrafiamy na pierwszą ścianę. Co do cholery znaczy 2000 nowej waluty? W jaki sposób mamy docenić wartość pakietu posterunku, gdy tak naprawdę nie mamy realnego wyobrażenia, na co to się przekłada? Co nam da 2000 kredytów? Legendarną skórkę? Jedną zawieszkę? Czy cały karnet bojowy? Będzie pewnie opcja kupowania kredytów. To ile będzie kosztować te 2000? Ciężko napisać, jaka ma być równowartość? Więc nic dziwnego, że ludzie to ignorują. Obecnie nic nie znaczy ta ilość. Z karnetem na pierwszy sezon jest trochę podobnie. Wspomniałem, że pewnie będzie kosztować $10, ale to tylko spekulacje. Gdyby podali cenę powiedzmy $15, to pakiet posterunku już wydaje się atrakcyjniejszy. No ale z drugiej strony byłoby narzekanie, że za drogo, że w innych grach jest taniej i to jest cały Blizzard. Lepiej nic nie powiedzieć w strachu, że ludzie niepotrzebnie dojdą do pewnych wniosków. Ja tam nie wiem, tak czy siak będzie narzekanie, więc kurde Blizzard, daj spokój z tą paranoją. Kolejnym dosyć silnym zarzutem w kierunku pakietu posterunku jest to, że nie ma żadnej zniżki dla tych, co mają Overwatcha. Owy pakiet zawiera legendarną edycję gry, ale jeśli na koncie to masz, to sorry, i tak płać $40. Bardzo możliwe, że łączna cena elementów pakietu przewyższa cenę $40, więc zniechęcanie obecnych graczy do kupna tego to takie pokazanie środkowego palca. Pakiet posterunku jest tak naprawdę skierowany tylko do ludzi, którzy jeszcze nie posiadają Overwatcha. Okej, ale dlaczego tak ma być? Naprawdę nikt nie przewidział kontrowersji z tym związanych? Jakakolwiek zniżka 5 czy $10 i już byłoby git. Możliwe, że jedynka w tym pakiecie też jest traktowana jako jedynie dodatek, bo i tak lada moment przechodzi na free to play, więc czemu ma mieć jakąś wartość? Niemniej jednak słabo to wygląda. Obecni posiadacze niech się zadowolą pakietem założyciela, o którym też sobie coś powiemy. Nigdzie nie zaznaczono, że kupno pakietu posterunku pozwala też na otrzymanie pakietu założyciela. Otóż pakiet założyciela to dwie inne legendarne skórki, kolejna ikona gracza i ten przeklęty prezent niespodzianka. I jeśli zakupi się pakiet posterunku do 23 czerwca, to ma się też pakiet założyciela. Czemu o tym nie wspomniano? Przecież zwiększyłoby to atrakcyjność tego płatnego pakietu. A tak to trzeba samodzielnie łączyć fakty, z czego ludzie nie są dobrzy.
No i ten nieszczęsny prezent niespodzianka. Co to do cholery jest? Czemu nie możecie napisać wprost? Po co te kolejne tajemnice? Ja pierdzielę, jak to wkurza. Poznamy odpowiedź na jedno pytanie, a na jego miejsce pojawiają się dwa kolejne. Ja już dobrze wiem, dlaczego nie ujawniają, czym jest ten prezent niespodzianka. To na pewno jest coś, co zmniejszyłoby atrakcyjność pakietu posterunku. Zależy im, by obecni gracze też kupili ten pakiet. Ale jeśli ten prezent to byłby Battle Pass czy kredyty do sklepu, to już nie będzie takiej potrzeby, prawda? To jest typowe dla korporacji, lepsze traktowanie nowego klienta niż obecnego, bo ten obecny i tak już zostanie, co nie? Jedziemy dalej. Jedną z największych rozterek graczy jest to, co się stanie z już posiadanymi lootboxami i kredytami. No cóż, sprawa ze skrzynkami jest prosta i mówiłem o tym niejednokrotnie. Lootboxy tak naprawdę nie istnieją, są jedynie wizualną nakładką na przedmioty, które już posiadamy. Gdy wbijamy level w Overwatchu, to nie dostajemy skrzynki, tylko dostajemy 4 przedmioty kosmetyczne. One już są w naszej kolekcji, a otwieranie lootboxa po prostu ujawnia te przedmioty. Zatem, jako że skrzynki znikają w dwójce, to najzwyczajniej przedmioty za nimi schowane staną się widoczne w naszej kolekcji, bo one cały czas tam były. Ale nie, Blizzard nie potrafi tego powiedzieć wprost. Za ciężko, bo co? Bo potwierdzenie tej informacji spowoduje, że ludzie przestaną je farmić? Są gracze, co mają je tysiące. I gdy Blizzard ogłosi, że zostaną po prostu otwarte, to nagle dla takich graczy stracą one wartość? No i też, co z tymi cholernymi kredytami? O nich też nic nie powiedziano. Znikną kompletnie? Uważam, że nie powinny po prostu przejść do dwójki z możliwością kupowania skórek za nie. Są ludzie, co mają setki tysięcy zachomikowanych kredytów. Blizzard nie może sobie pozwolić, by już na sam start dwójki ktoś sobie kupił cały sklep i nie wydał ani złotówki. Ale coś z tymi kredytami jednak powinno się stać. Nie usuwać kompletnie, lecz przekonwertować na nową walutę, nawet po kursie 100 do 1. Dla wielu, co mają kilka tysięcy kredytów, to właściwie nic, ale kurczę, gracze, którzy poświęcili tysiące godzin na Overwatcha, mają kredytów powiedzmy z milion, powinni być w jakiś sposób docenieni za swoją wierność. Ale oczywiście Blizzard milczy. Typowe, nie jesteśmy jeszcze gotowi, by o tym mówić. Tak wiele niedopowiedzeń, że zamiast się cieszyć, że coś ruszyło, to człowiek się tylko wkurza. Co tam jeszcze mamy? A, mityczne skórki. Oczywiście ogłoszono coś takiego, wiemy, że będą istnieć. Ale tak naprawdę chyba już bym wolał o nich nie wiedzieć, czego oczy nie widzą i tak dalej, bo cholera niby o nich wiemy, ale jednak nie. Czy będą po prostu do kupienia w sklepie? A może na start Battle Passa? Czy za ukończenie Battle Passa? A może taki miks? Kupujesz w sklepie podstawkę, a wraz z levelowaniem karnetu odblokowujesz kolejne elementy.
Cholera Blizzard, jak już robić prezentację po takiej ciszy, to zadowól graczy. Też trochę o PvE. Nareszcie doświadczymy tego w przyszłym roku. Ale wiecie co? <laughs> Nie potwierdzili, czy to w końcu będzie darmowe, czy płatne. Owszem, powiedziano, że PvE będzie wypuszczane w formie live service, sezonowy rozwój trybu. Bo teraz taki kierunek tej gry, prawda? Ale powyższe słowa wcale nie wskazują jednoznacznie, że to będzie darmowe. Dla mnie nie ma bata, by misje fabularne były dostępne tylko dla posiadaczy premium. Ogromny strzał w stopę i coś, co stałoby w sprzeczności z hasłem free to play. Martwi mnie jednak jedno zdanie widoczne na stronie sklepu pakietu posterunku, że opcja premium dotyczy tylko pierwszego sezonu. Okej, wszystko się zgadza, ale czytając dalej widzimy, że pakiet posterunku nie przyznaje dostępu do przyszłych zawartości sezonowych lub tych, co są na stałe. Czyli można to zinterpretować w taki sposób, że Battle Pass to nie tylko ten karnet do zdobywania przedmiotów kosmetycznych, ale też status premium, jakby abonament, który odblokowuje inne funkcje wybiegające poza kosmetyki. Nie wiem, zemsta doktora Złomensteina czy śnieżkowa ofensywa Mei tylko dla posiadaczy Battle Passa. A co gorsza, kampania fabularna. Więc jakie to free to play w takim razie? Jeśli wiele aktywności gameplayowych będzie ukrytych za paywallem, opłatą wprowadzaną co 2 miesiące, to bardziej mamy do czynienia z grą jak WoW, z płatnym abonamentem, za co dostajemy pełny produkt, ale z opcją posiadania darmowego konta. I nie twierdzę, że to byłoby coś złego, takie rozwiązanie też ma sens. Ale wtedy nie można mówić, że Overwatch 2 będzie free to play. Zdecydowanie wolę się mylić i by tryb fabularny był dostępny w formie free to play. Ale wiecie, dzisiejszy film nie jest spekulowaniem, co będzie, tylko o niedopowiedzenia, które właśnie doprowadzają do tych spekulacji. Chcielibyśmy w końcu wiedzieć, na czym stoimy. Niby Blizzard łaskawie rozwiewa mgłę wątpliwości, a tu niespodzianka, wciąż mamy coś, czego jeszcze nie możemy wam powiedzieć. Na tym nie kończą się kontrowersje związane z niedawnymi ogłoszeniami. Jedną z najczęściej się pojawiających to teksty w stylu: aha, czyli wydałem 200 zł, przez lata miałem wszystko za darmo, a teraz mam za coś płacić? No niesamowite. Za coś trzeba zapłacić. Kto by pomyślał? Mamy sobie Overwatcha 1, który jest grą, co się kupuje. Pieniądze, które wydaliśmy raz, zostały przeznaczone na odzyskanie budżetu zużytego na stworzenie gry oraz na stworzenie budżetu potrzebnego na tworzenie przyszłych aktualizacji.
I teraz tak, wygląda to, jakby niektórzy ludzie żyli w jakiejś bajce, że już na zawsze wszystkie aktualizacje do Overwatcha powinny być za darmo, bo oni zapłacili. Nieważne ile lat po premierze. I wielkie zdziwienie, że za coś trzeba będzie zapłacić. Tak, widziałem wypowiedzi, gdzie dosłownie zostały użyte te słowa, że za Battle Passa trzeba zapłacić, że Blizzard nas do tego zmusza, że wyciągają ręce do naszych kieszeni. I jest pogląd, że Overwatch 2 to powinna być po prostu duża aktualizacja, model biznesowy cały czas taki sam, a lootboxy są spoko, bo z czasem wszystko się zdobędzie. To mam złą wiadomość, taki format niestety już się nie sprawdza. Mniejsze zyski, mniejsza baza graczy, mniejsze zainteresowanie czy oglądalność. Podsumowując, nie da się w nieskończoność jechać na budżecie zasilonym przez sprzedaż gry i lootboxów, które nawet nie są potrzebne. Raz jeszcze musi być zastrzyk pieniędzy na zapłacenie pracownikom za ich pracę nad nadchodzącymi nowościami. Tutaj nie ma żadnej dyskusji, za pracę trzeba płacić, komuchy jedne. Jest kilka opcji do wyboru i Blizzard sobie wybrał tę, którą właśnie ogłosił. Więc obudźcie się, bo nie ma nic za darmo. Jeśli w dwójce płatne będą tylko przedmioty kosmetyczne, a nie gameplay, to mam wyjebane, ile to będzie kosztować. To wszystko będzie opcjonalne, nic nie trzeba będzie kupować. Co was kurwa robi, że za skórkę trzeba będzie zapłacić? Musicie ją mieć? Ktoś wam każe? Co wam te skórki robią? Co to w ogóle za podnieta skinami? Skórki, zawieszki, emotki. Liczy się gameplay. Grę komputerową oceniacie przez to, jak się w nią gra. Nie mówię, byście nie płacili za nic w grze. Nie będę prowadził krucjaty przeciwko korporacyjnym zagrywkom. Owszem, bardzo często mikrotransakcje polegają na tym fatalnym syndromie FOMO, Fear of Missing Out, czyli strach przed pominięciem czegoś. Widząc, że coś jest ekskluzywne, tymczasowe, zaraz zniknie, bardzo to pobudza jakieś tam ośrodki w mózgu i impulsywnie wydajemy hajs na mikrotransakcje. A co ja chcę osiągnąć, to to, byście byli świadomi takich mechanik, powstrzymywali się, ale nie żebyście kompletnie nie wydawali ani złotówki, tylko traktowali ten wydatek w inny sposób. Kupno przedmiotów kosmetycznych, Battle Passa traktujcie jako podziękowanie twórcom. Macie grę free to play. Jeśli chcecie, to bawicie się za darmo. Jak wam się podoba i to doceniacie, to możecie coś sobie kupić. A i będziecie mieć świadomość, że wasze pieniądze pozwolą dalej rozwijać grę. Kolejny sposób, który pozwoli przekierunkować sposób myślenia. Niejednokrotnie wydatek na grę ludzie traktują jako rozwijanie i tak już wielkiej korporacji i nabijanie kabzy tym prezesom. Owszem, też tak jest, ale potraktujmy to jako zapłatę kreatywnym osobom, artystom, programistom, designerom, osobom, które rzeczywiście pasjonują się tworzeniem i po prostu chcą dać nam świetną grę. A już chyba największą lipą związaną z dwójką jest tylko trzech bohaterów na premierę.
Tyle lat pracy nad dwójką, tyle czasu bez nowej postaci, w końcu coś rusza, a oni nam wyskakują z tylko trójką bohaterów? To co oni przez ten czas robili? Daleko mi do twierdzenia, że skoro mieliśmy co 4 miesiące nową postać, to na premierę powinno być z 9, by nadrobić zaległości. Takie gadanie, jakby nam się coś należało. I okazało się, nie wiem czy to z plotki, czy na podstawie wywiadów, ale prawdopodobnie po wydaniu Echo aż do zeszłego roku nic nie ruszono nowych bohaterów. Przez 2 lata pracowano prawie wyłącznie nad PvE. Dopiero gdy prace im się przedłużały, zmienili strategię i zamiast jeszcze dłużej wstrzymywać wypuszczanie nowości do PvP, dokonano zamianki. PvE na chwilę w odstawkę i skupiamy się na nowych postaciach. Efektem tego jest tylko 3 nowych bohaterów. A przez ostatnie lata gadałem, że 6 to minimum. Ach, w jakim błędzie byłem. I trójka serio słabo wygląda. Mało to imponujące i szczerze się zawiodłem. Nic nie jest takie proste i łatwo dojść do pewnych wniosków bez patrzenia na drugą stronę medalu. I jest to lekcja nie tylko dla was, ale też dla mnie. Bowiem wraz z niedawnym ogłoszeniem raz jeszcze pojawiła się pewna kwestia, mianowicie, że ja wiecznie wychwalam Blizzarda, zawsze pozytywny, ignoruję kontrowersje i tym podobne. I wcale nie twierdzę inaczej, bo tak właśnie jest. Czy robię to specjalnie, albo mam nieczyste intencje i oszukuję siebie oraz świat? Powiem wam tak, to nie jest powiązane tylko z Overwatchem. Odkąd pamiętam, ja po prostu nie marudzę na dzieła popkultury. Czy to filmy, seriale, gry, książki, cokolwiek. Jak czegoś doświadczam, to chcę się przy tym dobrze bawić. To, że są jakieś zgrzyty, to normalne, wszędzie się jakieś znajdzie. To dla mnie nie jest powód, by już iść w internet i wszystkim się żalić na te problemy. Jeśli coś jest stworzone, by się dobrze bawić, to konsumuję produkt zgodnie z jego przeznaczeniem. Owszem, nie ignoruję kompletnie problemów, jestem ich świadom, ale nie lamentuję nad nimi. Moje rozmowy ze znajomymi na temat produktu nie sprowadza się do narzekania, bo ja tego tak kuźwa nie cierpię. Wchodzę na Filmweba, poczytać o filmie, który mi się spodobał i w komentarzach same pieprzone marudy. Ludzie wszędzie na wszystko narzekają. Można powiedzieć, że jest we mnie szczypta hedonizmu. Po co się wkurzać? Po co się skupiać na negatywach, skoro można po prostu dobrze się bawić? Ale to nie jest tak, że wszystko mi się podoba. Owszem, łatwo się wkręcam w dzieła popkultury. Można powiedzieć, że trochę normikowy jestem. Ale są pewne granice, jak na przykład ostatni sezon Gry o Tron, albo kompletne wyruchanie moich ulubionych światów, jak czwarty Matrix, czy prawdziwa trzecia część Terminatora. Wracając do Overwatcha i Blizzarda. Tak, są zgrzyty, nie wszystko jest różowe. Ja to wszystko czytam, obserwuję i też się wkurzam na problemy. Ale jak dotąd na moich filmach tego po prostu nie ma. Mówię o tym, co jest fajne, nie mówię o tym, co jest złe. I dlatego kompletnie rozumiem, jakie można odnieść wrażenie, że ja uważam, iż problemy po prostu nie istnieją, nie ma ich. Wszystko jest świetne, wspaniałe, zaśpiewajmy kumbaya.
A może ludzie właśnie oczekują czegoś innego? Mamy tę odwieczną walkę, zwykły szary obywatel kontra wielka i zła korporacja. I może od kogoś takiego jak ja oczekuje się czegoś bardziej przyziemnego, by influencer był właśnie jak ten zwykły szary obywatel, taki kumpel, z którym można się dzielić rozterkami dnia powszedniego, rozmawiać o pozytywach, ale też i o negatywach. A ja, osoba, która w życiu skupia się głównie na pozytywach, mogę być odebrany właśnie jako sojusznik tej wielkiej i złej korporacji. Nie krytykuję ich, więc stoję po ich stronie. Zatem moja wiarygodność spada. I nie uważam, że wszyscy powinniśmy tacy być i marudy niech się schowają. To dopiero wtedy korporacje by nas ruchały z poślizgiem. Ludzie są różni i sądzę, że na świecie każdy rodzaj jest potrzebny. Uzupełniamy się nawzajem. Zatem dziękuję Wam za wysłuchanie. Byłbym wdzięczny za zostawienie subskrypcji. Trzymajcie się, cześć.